Dzień dobry Państwu. Dzisiaj chciałabym kontynuować temat, który zaczęłam od tego, kiedy analityk amerykański powiedział, że Polacy są bardzo y, śmieszni i zabawni, kiedy liczą na Trumpa. I on wtedy rozwinął taką myśl, że y, Polska jakby powinna się obawiać pewnego scenariusza, kiedy Niemcy wzrosną w siłę i tutaj się zacznie po prostu rozrastać potęga militarna Niemiec przy jednoczesnym jakimś sporze ekonomicznym. I trzeba powiedzieć, że tutaj obecne wydarzenia, które zrelacjonowało między innymi Deutsche Welle, ale także tutaj prasa bardziej związana ze Wschodem, pokazują wydarzenia z ostatniej konferencji na Uniwersytecie Bundeswehry w Niemczech, w której wzięła udział pani Annegret Kramp-Karrenbauer, czyli obecna minister obrony Niemiec, tutaj pamiętajmy następczyni Urszuli von der Leyen, która została oddelegowana do Unii Europejskiej. I pani Kramp-Karrenbauer chce zdecydowanie zwiększyć wydatki na zbrojenia Niemiec i twierdzi, że po prostu Niemcy powinny rosnąć właśnie w bardzo dużą siłę militarną, powinny wysłać swoje wojska między innymi do Syrii, gdzie zaraz powiem, że już tutaj parlament niemiecki się opiera pomysłom wysyłania tej Bundeswehry gdziekolwiek z uwagi na to, że jeszcze od czasu wojny, od czasu zapisów konstytucyjnych Niemcy miały nie wysyłać już, nie angażować się szczególnie w konflikty zbrojne. W każdym razie cały czas patrzy się na to przez palce, jednakże tutaj pani Kramp-Karrenbauer, która objęła to stanowisko ministra, chciałaby, żeby Berlin odgrywał tutaj jakąś istotną rolę. Mówi, że nie może stać w miejscu i nic nie robić. I między innymi wyraziła wolę zreformowania polityki bezpieczeństwa, powołania nawet nowego organu w Niemczech do spraw bezpieczeństwa, to jest Rady Bezpieczeństwa Narodowego. To ma być nowy organ na wzór tej National Security Agency w Stanach Zjednoczonych. Podkreśliła także, że przyszedł czas, żeby Niemcy w bardziej zdecydowany sposób realizowały swoje interesy i przejęły na siebie większość odpowiedzialności za swoich także sojuszników w walce, jak się wyraziła, z terroryzmem.
I zwróciła także szczególną uwagę na współ, wspólne wysiłki z Francją. Tutaj mniej więcej ziszcza się scenariusz, który przewidywano w ostatnim okresie, że będą się tworzyły bloki współpracy dwukrajowe w ramach bezpieczeństwa, z uwagi na to, że struktura NATO wykazuje tutaj pewne pęknięcie w zakresie na przykład Turcji. Większość Niemców w sondażach chce, żeby Turcja została wyrzucona z Sojuszu Północnoatlantyckiego. No i w tej chwili ten spór z wycofaniem angażowania się Stanów Zjednoczonych w sprawę Kurdów to również zaowocował tym, że nowa minister obrony Niemiec wymyśliła powołanie z tak zwanej strefy bezpieczeństwa w Syrii, gdzie chciałaby z kolei współpracy między innymi z Rosją i w związku z tym także czeka na zgodę i akceptację ze strony między innymi Rosji na ten swój pomysł. Mówi, że kraj naszej wielkości i potęgi gospodarczej, technologicznej, kraj o naszej pozycji geostrategicznej, naszych globalnych interesach nie może po prostu stać z boku i przyglądać się sytuacji. Tutaj powiedziała tak w przytaczanym przez Zeita wywiadzie, mówi, że Berlin musi mieć odwagę zaakceptować rolę potęgi organizującej, która, która będzie wygraną dla nas wszystkich. Powołuje się tutaj pani minister na handel, mówi, że handel dyktuje więcej obowiązków wojskowych. Stwierdziła, że Niemcy jako naród handlowy mają szczególny obowiązek ochrony porządku międzynarodowego, w szczególności wolnych i pokojowych szlaków morskich, i proponuje między innymi, ażeby Niemcy kontrolowały tutaj rejon Chin w zakresie żeglugi kontenerowej, z tego powodu, że Niemcy polegają właśnie na tych dostawach handlowych. Podkreśliła jednocześnie, że to wszystko nie jest dostępne za darmo i że inni włożyli więcej wysiłku, a mianowicie Stany Zjednoczone jak na razie, tak się wyraziła. Przy czym jest to bardzo ciekawy aspekt, o którym powiemy w osobnym programie, z uwagi na to, że dla przykładu Iran określa te roszczenia Stanów Zjednoczonych pod adresem Niemiec, jeżeli chodzi o wzrost wydatków, jako w ogóle nielegalne roszczenia. Uważa, że jest to naciskanie, które ma na celu uzyskać coś innego niż bezpieczeństwo. Tutaj Kramp-Karrenbauer jak gdyby po, popiera tą politykę amerykańską, którą Trump ostatnio tak bardzo akceptował, żeby cały czas łożyć na sojusz i żeby te wydatki nawet rosły ze strony partycypantów. Także w tej chwili niechęć Niemiec do realizacji celu NATO, a także przyzwyczajenie do zajmowania takiego tylniego miejsca, jak pisze jedna z gazet, w międzynarodowych działaniach wojskowych ze względu na ograniczenia konstytucyjne wynikające z roli Berlina po drugiej wojnie, wielokrotnie budziły tutaj krytykę ze strony innych sojuszników, a mianowicie konkretnie właśnie Stanów Zjednoczonych. To znaczy dochodzi tutaj do paradoksu, że mimo że Niemcy są zablokowane od wojny wewnętrznymi postanowieniami, a także powiedzmy gremiów międzynarodowych, żeby się nie angażowały szczególnie w jakieś batalie militarne, to tutaj Stany w tej chwili krytykują tą postawę, zachęcając do większego udziału. Także niemiecka minister proponuje tą właśnie strefę bezpieczeństwa dla północnej Syrii, między innymi chciała tutaj też uzyskać możliwość wysłania niemieckich żołnierzy, których wysłanie zależy od parlamentu i jak powiedziałam, czeka na akceptację ze strony Rosji, ale także i Turcji, ponieważ dała do zrozumienia, że jej inicjatywa będzie wymagała akceptacji ze strony właśnie tych krajów. Tutaj z kolei Kreml powiedział, że analizuje ten pomysł pani Kramp-Karrenbauer, który to pomysł z kolei wywołał irytację w niemieckich socjaldemokratycznych kręgach, którzy są w koalicji z konserwatystami Angeli Merkel, ponieważ nie byli konsultowani i twierdzili, że nie pytano ich w ogóle o zdanie. Na to właśnie Karrenbauer odpowiadała, że nie może stać z boku i przyglądać się i nic nie robić ra- razem z Republiką Federalną. Powiedziała to między innymi w telewizji Z D F i sugerowała, aby stworzyć właśnie współpracę w Syrii z udziałem Rosji i Turcji. I również tutaj powoływała się, że celem jest odbudowa tego regionu, ażeby cywile, którzy wyemigrowali, mogli spokojnie wrócić do Syrii. Także celem może być po prostu to w jej intencji, żeby ci imigranci z Niemiec z powrotem zawrócili do, do Syrii i tutaj już jakby nie, nie gra roli, kto będzie współpracownikiem w tej sytuacji. Idea Kramp-Karrenbauer oznacza wyjazd armii niemieckiej na ten Bliski Wschód, Wschód, który nadal bardzo niechętnie jest realizowany z uwagi na to, że Niemcy niechętnie uczestniczyły od lat w wszelkich misjach bezpieczeństwa, przede wszystkim na Bliskim Wschodzie, właśnie z tymi, w związku ze, ze wcześniejszymi już tymi no, naleciałościami, problemami po wojnie. I w związku z tym wywołało to irytację, ale z kolei Karrenbauer twierdziła, że współpracowała ściśle w tej sprawie z Angelą Merkel. Przypomnijmy też, że Kramp-Karrenbauer chce zostać następnym kanclerzem w Niemiec, więc, Niemiec, więc w tej chwili chciałaby sobie utorować pozycję do tego stanowiska i niewątpliwie będzie jej zależało, żeby stworzyć takie wrażenie, żeby być odczytana, że działa w ścisłej koalicji z Angelą Merkel, jakkolwiek tutaj właśnie w tle jest S P D, który obawia się zagranicznych zobowiązań wojskowych dla Niemiec i Kramp-Karrenbauer między innymi twierdziła, że była w kontakcie z ministrem spraw zagranicznych z S P D Heiko Maasem za pomocą jakichś wiadomości S M S-ów czy maili, a tutaj on na to jej zripostował, że nie traktuje zbyt poważnie dyplomacji w zakresie wiadomości tekstowych, także tak jakby niekoniecznie chciał się podpisać pod tym, że ona na, na bieżąco go konsultuje. Powtórzył tutaj sceptycyzm wyrażony przez kilku innych prawodawców z S P D. Powiedział, że potrzebuje więcej szczegółów, takie, takich jak na przykład rola niemieckich żołnierzy, zanim by dokonał jakiejkolwiek oceny. Jednakże podkreślał, że Niemcy będą oczywiście dalej angażować się w poszukiwanie dyplomatycznych rozwiązań dla Syrii i udzielanie tam pomocy humanitarnej. Oczywiście pomysł pani minister zyskał poparcie niemieckiej społeczności kurdyjskiej, która jest rozgniewana atakiem Turcji na północno-wschodnią Syrię po wycofaniu się wojsk amerykańskich. Tutaj Kurdowie, trzeba przypomnieć, stanowią około jedną trzecią, czyli około trzech milionów ludzi mających tureckie korzenie w Niemczech. A przy okazji jeszcze wspomnimy tutaj konferencję w Monachium, która odbyła się na początku tego roku, która stanowi kontekst jakby do wypowiedzi obecnych pani minister, ponieważ na tej konferencji również po raz pierwszy doszło do takiego dosyć dużego rozdźwięku. Na przykład poruszano tematy zmian klimatycznych, o których mówiono, że stanowią zagrożenie dla porządku światowego. Pojawiły się te tematy, ale jednocześnie trzeba powiedzieć, że ta sprawa została w dużym stopniu zbagatelizowana. Komentarze mediów niemieckich były takie, między innymi Deutsche Welle, że dzieci w wieku szkolnym mogą wychodzić na ulicę. Tutaj chodzi oczywiście o te demonstracje z tą szwedzką dziewczynką, ale także naukowcy mogą mówić o ekstremalnych warunkach pogodowych i, i tutaj nam przedstawiać zagrożenia, ale dla delegatów konferencji bezpieczeństwa w Monachium zmiany klimatyczne nie wydają się być bardzo pilnym problemem. Sama sala konferencyjna była zresztą w dużej części pusta, a okazało się, że głównymi zainteresowanymi tą konferencją pod kątem klimatycznym były tutaj delegacje ze Stanów, delegacje ze Stanów Zjednoczonych i to dlatego, Że przy okazji Amerykanie zaproponowali podatek klimatyczny, na który mają tutaj dużą nadzieję i również przy okazji mogli przedstawić potęgę swoich firm amerykańskich produkujących paliwa kopalne. Taki jest tutaj komentarz Deutsche Welle. Także innymi słowy mówi się wprawdzie, że ten klimat wpływa na masowe migracje, na terroryzm, choroby zakaźne i poziom globalnej niestabilności, jednakże spotkał się właśnie w dużej mierze ze zignorowaniem, mimo że wspominano tam, że grozi nam czterdziestostopniowy poziom temperatury w tym stuleciu. Ja jeszcze tutaj powiem, że przy okazji tych, tej konferencji w Monachium i również wyda- później wypowiedzi właśnie pani Kramp-Karrenbauer mówi się, że Niemcy powinny asertywniej, bardziej asertywnie realizować swoją politykę obronną. Tutaj się między innymi na, na wypowiedź pani minister pozytywnie zapatrywała publiczność składająca się z oficerów, naukowców i członków służb takich studenckich, które były po jej stronie i nawet podekscytowane, ale z drugiej strony ta idea może być trudna do sprzedania, jak podaje prasa, z uwagi, że na to, że po prostu kraj cały czas pamięta jednak te problemy z okresu wojny. W tej sytuacji yy, mówi się, że Niemcy, które chcą wspólnie uczestniczyć w misjach O N Z u, NATO, czy też wspólnie z europejskimi partnerami, yy, mogą tutaj po prostu grozić temu wizerunkowi państwa, które się yy, niespecjalnie miało w to angażować. I jeszcze przy okazji zapowiem yy, program, który będzie osobno właśnie poświęcony prasie irańskiej, która odnosi się do tego wszystkiego, która uważa, że po prostu nie jest to w ogóle zgodne z prawem. Te propozycje, które padają ze strony Stanów Zjednoczonych pod adresem Niemiec. No i w końcu jeszcze raz zaakcentujmy, że Angela Merkel teraz zmierza jakby w kierunku Francji, a właśnie ostatnie komentarze w mediach dotyczące Paktu Północnoatlantyckiego i roli Stanów są takie, że ponieważ Donald Trump rozbija tak naprawdę NATO na części, to będzie skutkowało tym, że będą odradzały się stare konflikty czy stare tendencje, a nie znikały, oraz mówi się, że będą właśnie się wykluwały takie struktury dwupaństwowe, które będą bardziej zabiegały o swoje interesy lokalne niż o jakieś globalne bezpieczeństwo, które nie będzie w ten sposób możliwe do uzyskania. Na tym chciałabym skończyć, a jeszcze tylko taki krótki, ostateczny Komentarz, że pani Karrenbauer chce zwiększyć wydatki na obronę, to dosyć radykalnie, spełniając w pewien sposób żądania, żądania Donalda Trumpa. Natomiast przypomnijmy, że jej poprzedniczka Ursula von der Leyen stanęła praktycznie przed prokuraturą za wydatki na zbrojenia, gdzie zarzucono jej, że wydawała za dużo pieniędzy na służby militarne, także jest to w sumie wszystko bardzo zagadkowe. Na koniec chciałam jeszcze Państwu polecić taki zespół niemiecki Rainbirds, nazwa angielska, która, który jest jednym z lepszych zespołów rockowych, a śpiewa piosenkę Ceasefire, czyli przerwijcie ogień, i trzeba by było zadedykować chyba wszystkim uczestnikom tych konferencji, tym bardziej, że widzę, że prasa tutaj po stronie po stronie wschodniej właściwie cieszy się z tego, z tej sytuacji, która jest taka jakby nowa na naszym rynku militarnym. Dziękuję serdecznie za uwagę.
Wspaniali widzowie i goście N T V. Nasz projekt funkcjonuje prawie dziesięć lat. Wszystko przede wszystkim dzięki Waszemu wsparciu. Nasze konto, gdzie możecie przesyłać darowizny, widoczne jest na niniejszej planszy. Wielkie, serdeczne dzięki. Janusz Zagórski i cały zespół N T V.